Witam Was na tym żywcu. Zachęcam do tego, żebyście pisali komentarze. Co więcej, skąd oglądacie, jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Oprócz tego, co więcej, łapki w górę, udostępnienia też tych żywców niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. Widzę, że wyszło już takie powiadomienie. Zaczekam, aż ktoś się tutaj zbierze i będzie Was przynajmniej kilkoro. I co? I przejdę też gdzieś oczywiście do tematu tej dzisiejszej transmisji. Zobaczcie, bo mi przychodzą jakieś stale powiadomienia. Czołem, Damian. Zobaczcie, co mam za sobą. Powiesiłem tam, prześwitują jakieś te motylki ze ściany i tak dalej, ale mam tu powieszoną flagę, flaga państwa znienawidzonego, które jest znienawidzone po prostu przez wszystko i wszystkich. Ale myślę, że flaga nie jest symbolem żadnym zakazanym, tak? Można mieć flagę, trzeba mieć szacunek do każdej flagi, która jest rzeczywiście flagą, a nie jest, że tak powiem, słuchajcie, jakimś logiem na przykład, tak? Tak jak jest logo na przykład Unii Europejskiej, no to się rządzi innymi prawami. To jest flaga Rosji, którą sobie zamówiłem. Przyjechała mi paczką z Polski ostatnio, tak, więc mam też jeszcze inne flagi tam, które sobie kupiłem, ale kupiłem też między innymi właśnie tą flagę rosyjską, bo chciałem mieć, a dlaczego nie? Będę używał też tej flagi właśnie w różnych, czy to transmisjach na żywo, czy też w filmach, jak będę robił w kwestii naszego sąsiada, bo uważam, tak jak mówię, to jest flaga, tak? To jest flaga, nic zakazanego, nie są to żadne symbole, które miałyby być ten. To, że komuś się ta flaga nie spodoba, to już jest po prostu coś innego i wiem, że tacy są i jeszcze mi tutaj napiszą, żebym sobie Władimira Putina wziął i portret powiesił. No nie, nie powieszę sobie, bo nie mam takiej przyjemności ani ochoty, ale flagę sobie kupiłem, bo uważam, że Rosja jest to suwerenny, narodowy kraj, z którym powinniśmy się liczyć, z którym powinniśmy rozmawiać, prowadzić negocjacje polityczne, handlowe. A ostatnio co? Minister Radosław Sikorski zamknął ostatnią ambasadę Rosji, która była w Gdańsku, więc no, niestety nie ma tej dyplomacji. Niestety dyplomacja jest niewygodna z naszym rosyjskim sąsiadem. Jeszcze przypomnę, tutaj kiedyś Maciej Maciak udostępnił taki fragment, jak Radosław Sikorski mówił, że no jak my przejmiemy władzę i jak PiS nie będzie u władzy, to my wtedy będziemy rozmawiali z Rosją, bo negocjacje są potrzebne z Rosją. Ten Kaczyński miał już rusofobię taką do potęgi po prostu entej z tego względu za wydarzenia w Smoleńsku i obwiniał Rosję po prostu za to, co się wydarzyło o katastrofie smoleńskiej. I później Sikorski mówił, że no to my będziemy rozmawiali z naszym rosyjskim sąsiadem, a teraz widzimy, jaki mamy tego po prostu efekt, jak te rozmowy są prowadzone, a właściwie nie są prowadzone, jest cały czas ujadanie, takie cały czas zaczepki, cały czas prowokacje z naszej strony. To i tak się bardzo dziwię, że Rosja jest tak spokojna w tych swoich działaniach co do naszego kraju, bo miałaby 1500 powodów do tego, żeby faktycznie nas najechać i żeby faktycznie za to, co my robimy wobec naszego kolejnego sąsiada, jakim jest kraina U, moglibyśmy po prostu odpowiedzieć rzeczywiście, ponieważ szkodzimy rosyjskiemu interesowi narodowemu. Chciałem dzisiaj przejść do tej transmisji na żywo. Pojawił się taki 28-punktowy plan pokojowy. Dlatego też jest tytuł tego mojego żywca. Dostał propozycję, ale kręci nosem. Wiadomo, kto kręci nosem. Prezydent Dej kręci nosem. Pojawił się taki plan pokojowy opracowany przez Amerykanów i w pewnym, tu mam tak, w pewnym stopniu przygotowany z udziałem rosyjskim, ale ostatnio jeden z przedstawicieli władz rosyjskich, nie pamiętam jego nazwiska, już teraz mi się nie chce szukać, powiedział, że oni dowiedzieli się o tym planie pokojowym z mediów i że nie znają, nie mają go oficjalnie po prostu na piśmie, żeby móc się do niego odnieść, więc w moim przekonaniu jest to plan pokojowy, który jest po prostu tylko i wyłącznie przez Amerykę gdzieś tam zaproponowany. I teraz tak, tutaj jest dużo tych punktów. Ja nie będę szedł przez te wszystkie punkty, tak, bo tu jest naprawdę tego dużo. Albo nie wiem, no 28. No mam wszystkie, no można to przejść, tak, bo to jest w skrócie te punkty, tak. No to mamy na przykład tak, potwierdzenie suwerenności Ukrainy, kompleksowy układ o nieagresji między Rosją, Ukrainą i Europą. Wszystkie sporne kwestie ostatnich 30 lat mają być uznane za rozwiązane. Zakaz dalszej ekspansji NATO plus zobowiązanie Rosji, że nie będzie atakować sąsiadów. Dialog między Rosją a NATO pośredniczony przez USA w celu rozwiązania problemów bezpieczeństwa i deeskalacji. Gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Ograniczenie liczebności ukraińskich sił zbrojnych do 600 tysięcy osób. Zapis w Konstytucji Ukrainy, że nie będzie przystępować do NATO, a NATO formalnie przyjmie, że Ukraina nie będzie wstępować w przyszłości. NATO nie będzie rozlokowywać swoich wojsk na terytorium Ukrainy. Siły NATO lub europejskie zostaną rozmieszczone w Polsce, myśliwce europejskie. To jest, czy ktoś nas w ogóle pytał o to? <laughs> Czy ktoś nas w ogóle o to pytał, czy my chcemy? Stworzenie gwarancji amerykańskich USA da zabezpieczenia, ale warunki, na przykład jeśli Ukraina zaatakuje Rosję, traci gwarancję. Odnowienie, przedłużenie traktatów o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej. Ukraina zobowiązuje się być państwem bezbroniowo-jądrowym, czyli no-nuclear. Zaporoska elektrownia jądrowa ma być pod kontrolą Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, a energia dzielona 50 na 50 między Rosję a Ukrainę. Programy edukacyjne, kulturalne promujące tolerancję różnych kultur, języków, likwidację agresji narodowej. Dalej mamy tak, uznanie terytoriów linii frontu. Plan zakłada m.in. jakieś ustalenia terytorialne, które są korzystne dla Rosji. Media mówią o oddaniu części kontrolowanych terenów, bo ja tu mam to spisane tak, ale tam jest cały ten teren, który jest najbardziej na którym to jest na wschód, ja zawsze mylę te kierunki, jest jak się nazywam, Donieck, już teraz nie pamiętam, jak się nazywały te terytoria, ale Donieck, ten cały Donbas, tak, Donieck, Donbas i tam jeszcze jest mnóstwo tych ziem takich, które miałyby przynależeć właśnie do Rosji. Zobowiązanie się obu stron, by nie zmieniać tych ustalonych granic siłą po porozumieniu. Wolność transportu zboża przez Dniepr, Morze Czarne, swobodny transport handlowy. Komitet humanitarny do rozstrzygania kwestii humanitarnych, więźniów, uprowadzonych dzieci i tym podobnych. Wybory prezydenckie na Ukrainie w ciągu 100 dni od porozumienia w planie, jest to w planie, także co, no, musiałby prezydent Day zrezygnować, musiałyby się odbyć wybory. Amnestia dla działań wojennych ze wszystkich stron. Porozumienie ma być wiążące, jego wprowadzenie nadzorowane przez Radę Pokoju. Z propozycją, że ma tej Radzie przewodniczyć Donald Trump. Zawieszenie broni nastąpi natychmiast po ustaleniu linii wycofania wojsk przez obie strony. Handel i gospodarka planuje Plan przewiduje instrumenty inwestycyjne do odbudowy Ukrainy, fundusze rekonstrukcyjne, inwestycje z zamrożonych aktywów rosyjskich. Tam jeszcze w ogóle o tych granicach, bo to jest ważne, co mi się przypomniało, to że już nie będzie w ogóle podlegało jakiejkolwiek dyskusji, czy jest Krym, że ma być uznany przez USA i przez wszystkich, że no Krym należy po prostu do Rosji. Rosja ma zostać z powrotem włączona do międzynarodowej gospodarki i struktur, na przykład G8 w perspektywie długofalowej. Powołanie wspólnej grupy roboczej amerykańsko-rosyjskiej do spraw bezpieczeństwa, by nadzorować wykonanie postanowień. Jeśli którakolwiek strona naruszy warunki, na przykład Ukraina atakuje Rosję, aktywuje się mechanizm sankcyjny, czyli mogą być wtedy sankcje na przykład nawet na krainę UE. Edukacja i dialog międzykulturowy na Ukrainie i Rosji, czyli programy szkolne, edukacyjne, promowanie pokoju, tolerancji. Tam jeszcze było, z tego co słyszałem, o języku rosyjskim, tak, że nie może być negowane nauka języka rosyjskiego dla rosyjskojęzycznej społeczności, która mieszka na terenie Ukrainy. Porozumienie musi zostać ratyfikowane, mieć mechanizmy chroniące przed jego złamaniem, monitorowanie przez Międzynarodową Radę Pokoju. No i to są te punkty, no nawet szybko to przeszło, 28, żeby je omówić. Z tego co słyszę, no to tak, Rosjanie nie dostali tego oficjalnie, bo to w wielu mediach było powtarzane. Później prezydent Zełenski, on z kolei kręci rzeczywiście nosem, żeby podpisać takie warunki pokojowe, ale w sumie jak to ma być też podpisane, jeżeli Rosjanie tego nie dostali, słuchajcie, oficjalnie, więc nie wiem. Z drugiej strony Donald Trump, który daje do przyszłego czwartku czas na podjęcie decyzji właśnie przez Zełenskiego, więc zobaczymy, no przyszły czwartek, no to nie jest dużo, to zostało po prostu parę dni. Dzisiaj mamy 23 listopada, przyszły czwartek to jest 27, no to proszę, czyli do 27 to jeszcze mamy 4 dni i może faktycznie, może Rosja otrzyma to też oficjalnie. A ja myślę, że warunki pokojowe są, no wiadomo, że na korzyść Rosji, tak? Na korzyść Rosji one są rozpisane w większości, no ale czego się można było też spodziewać po tym wszystkim? To jest raz. Dwa, że mając na celu dobro ukraińskiego narodu, to myślę, że Zełenski nie powinien kręcić nosem, tylko rzeczywiście dążyć do tego, żeby pokój został zaakceptowany i wiadomo, że nic lepszego nie wynegocjuje, taka jest też prawda, ale oczywiście tam Innym jest bardzo na rękę, zwłaszcza Unii Europejskiej, Wielkiej Brytanii też, bo oni by chcieli wszyscy, żeby konflikt był dalej kontynuowany i jeszcze podburzają Zełenskiego, żeby tego czasami nie podpisywał. Więc zobaczymy, jak to będzie. W moim przekonaniu raczej prezydent Day odmówi te wszystkie warunki pokojowe i dalej się to będzie ten cały teatr żenujący toczył. No i nic z tego po prostu raczej nie wyniknie. Aczkolwiek no, w interesie ukraińskiego narodu, no to byłoby, żeby pokój został zaakceptowany, żeby skończyć całe to szaleństwo, które trwa po prostu od dosyć dawna, bo to już trwa ile lat? Mamy no 3 lata, tak? Dobrze, 3 lata mówię, 3 lata już to trwa, także pasowałoby już skończyć to finansowanie też, drenowanie innych narodów. Unia Europejska też tam, słyszę, chciała przeznaczyć ileś znowu set miliardów euro na pomoc właśnie dla krainy U, więc no, to jest wszystko niepotrzebne. To jest wszystko niepotrzebne. To powinno być zaprzestane, całe to szaleństwo w moim przekonaniu. No ale oczywiście będziemy świadkami tego, co się będzie realizowało, co będzie, to czas pokaże. Jeżeli Donald Trump powiedział, że do przyszłego czwartku kraina U ma wziąć i się zdecydować, opowiedzieć za tym, czy wcielą to w życie, czy nie. Ja myślę, że Zełenski ma dużo też do stracenia i że wiecie co, ostatnio wychodzą też jakieś różne takie te afery korupcyjne, przestępstwa, trzeba o tym mówić otwarcie. Afery to zawsze, jak ja powtarzam, to są jak pies zrobi kupę w windzie, ale te przestępstwa. Jeszcze teraz, dzisiaj czytałem na Facebooku i okazuje się, że prezydent Zełenski kupił swojej mamie jakiś apartament w Dubaju za ileś milionów, więc to jest człowiek, który jest skorumpowany, jest to człowiek, który nakradł mnóstwo, mnóstwo pieniędzy z całej pomocy, jaka została przekazana na Ukrainę. Te wille, posiadłości w różnych krajach, w Miami, na Florydzie i tak dalej. Majątek, który sięga około miliarda dolarów u Zełenskiego, więc to są mnóstwo pieniędzy, tak? Więc skąd takie pieniądze? To są wszystko pieniądze, które były przekazywane tam, leciały grubymi strumieniami i nie trafiały tam, gdzie być powinny i tam, gdzie kraina U miała je spożytkować. Zostało większość tego w moim przekonaniu po prostu rozkradzione, rozgrabione, ale cały czas i tak wołali i wysuwali żądania, żeby po prostu pomagać i daj więcej, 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 bo jak się nakradli, to <laughs> nie mieli na to, na co rzeczywiście potrzebowali te pieniądze, żeby je spożytkować i wydawać. Dlatego no, tak to wygląda. Plan pokojowy w moim przekonaniu na pewno jest, tak jak mówię, korzystny bardziej dla Rosji, ale czego się można też spodziewać, tak? W tym wszystkim i tak Ukraina w moim przekonaniu jest słaba, gdyby nie była finansowana przez Polskę, czy też przez inne kraje Unii Europejskiej, czy przez Stany Zjednoczone, które one sobie odbiorą to z nawiązką, bo będą, powiedzmy, brali, czerpali korzyści z jakichś surowców, czy z gazu, czy z różnych innych minerałów. Oni już tam są wyspecjalizowani w tej dziedzinie, gdy wkraczali do innych krajów, jak na przykład gdzieś na Bliskim Wschodzie, to oni już mają to przetestowane w praktyce, więc USA sobie krzywdy nie zrobi, oni odbiorą sobie to przez dziesiątki lat, będą sobie odbierali z nawiązką to, co gdzieś tam zainwestowali nawet w krainie U, więc no tak to jest. Nie wiem, co wy o tym uważacie, co sądzicie. Dajcie znać, czy w waszym przekonaniu plan pokojowy będzie zaakceptowany przez prezydenta Dej, czy też nie będzie. No i wypowiedzcie się po prostu w komentarzach. Ja chciałem do tego tak, wiem, że to już od paru dni krąży w otchłaniach internetu i ten, ale dopiero dzisiaj zdobyłem się na to, żeby to gdzieś skomentować, omówić i powiedzieć, jakie jest moje zdanie w tej kwestii. Piszecie mi tutaj coś o kamratach, nie widziałem żadnych żywców, na razie u nich nie wiem. Robiłem tylko te programy moje, gdzie mówiłem, wypowiadałem się o tym, że są na wolności i dałem znać też, że zostali wypuszczeni. Także tyle, jeśli chodzi o tą całą sytuację. Mam nadzieję, że flaga Wam się podoba. Jeszcze ją sobie ładnie tam wyprasowałem przed tym żywcem. Powiesiłem tak trochę prowizorycznie na ścianie, ale jest za mną. No i co? I tyle z mojej strony. Życzę Wam miłego popołudnia, miłej niedzieli. Tak jak mówię, jeżeli ktoś ma tu uprzedzenia z jakichś ośrodków monitorowania, że mam flagę Rosji, no to to jest legalna flaga Rosji, jaka może być i nic w tym złego nie ma, że taką flagę posiadam.
Jakbym tu zawiesił sobie żółto-czerwoną, żółto-niebieską, czy tam niebiesko-żółtą, to byłoby lepiej? No, dla niektórych pewnie tak, bo niektórzy się oflagowali, niektóre portale są oflagowane w niebiesko-żółtych barwach, niektórzy politycy mają te takie piękne zawieszki w tych kolorach niebiesko-żółtych, zwłaszcza Lech Wałęsa z tym się lubi bardzo obnosić i wszędzie, gdzie idzie, to tu ma gdzieś jakieś niby polskie barwy, ale musi mieć gdzieś na klacie przyczepione te barwy naszego wschodniego sąsiada i nie tego, tylko tego położonego na wschód od Polski, na ten tak zwany lepszy wschód od Polski, który w moim przekonaniu nie jest lepszy, a jest gorszy i który prowadzi nas do zguby, do zubożenia naszego narodu, zunicestwienia i ku przepaści, ku przepaści niestety. Dzisiaj pojawi się też vlog właśnie wieczorem, który nagrałem, będę go za chwilę sobie składał, związany właśnie z tematem krainy U, więc jak coś, to Was zapraszam na wieczór. Na dzisiaj koniec z żywcami. Wszystkiego dobrego, miłego popołudnia, no i pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się zdrowo, pa pa. No.